Hej, cześć, witajcie. Ogólnie to się zabieram powoli za majowe ogarnianie tematu 6 stopni w maju. I po prostu co? Lecę z drugą dawką azotu. No i tak to leci ogólnie. Powaleńku do przodu, zajęczmy się wezmę. I co? Kupiłem sobie nowy nabytek, później wam go zaraz, później go planuję pokazać. I rozjebałem system ogólnie tym później, no zaraz. <laughs> Ale no trochę tam się mogę zamatać z tym, ale no. No i tak to leci. No i co u mnie? U mnie stara bieda. Największy debil ogólnie ze mnie, bo zwichłem sobie nadgarstek półtora miesiąca temu z prawej ręki i dopiero idę sobie go nastawić. Dzisiaj byłem, no dzisiaj no w zasadzie to nagrywam dzień wcześniej, no ale się wybiorę w poniedziałek, czyli no dzisiaj, kiedy wrzucę odcinek. Także zajebiście. Fest i tak to leci u mnie. No tam parę innych rzeczy się poogarniało, gorąco jak w piekle. Ale lepiej jak pogrzeje, jakby miało mrozić. Ja tak uważam, chociaż uwielbiam temperatury około 25 stopni Celsjusza. Czy tam. I tak o. Lato się powoli kończy. Tym, co się kończą wakacje, współczuję. Albo i się cieszcie, bo ja sobie już współczuję, bo wakacji już nie mam. Moje ostatnie wakacje w życiu 2 lata temu. Tak, 2 lata temu, więc cieszcie się to tym, co macie. Ogólnie. I doceniajcie innych w zasadzie. A to też jest trochę takie mech. I tak przyszło mi do głowy kupić jakiś ciągnik mniejszy na gospodarstwo. Na razie jeszcze, ale kupić, no nie planuję w tym sezonie, ale może za sezon góra 2. Jakiś ciągnik na gospodarstwo. Może coś się kombinuję z tych rzeczy.
No i będzie małe cięcie. Opryskiwaczem polecę jedne ziemniary ogarnąć. Tam trochę problem się robi u nich. No i jedne poleci się obredlić. Będzie fajrant. Co do ostatniego czasu. Fajnie mi mija. Tak sympatycznie, ale no jest gorąc. Się cieszę z tego też. Nie narzekam. We farminga jakoś się tam gra, nie gra. No wiadomo jak to z robotą jest. No i tak to leci dzień za dniem. Za bardzo tematu nie ma, ale trzeba coś poimprowizować dzisiaj, bo odcinek musi być na dzisiaj. Więc no luks. Fajna ogólnie jest mapa Krajeńskie Pola 4X. Jak ktoś lubi takie mapy. Czyli dla mnie. Także jest luks. Luks mapa duża na każde maszyny. No mi już małe tutaj wystarczają. Jeżeli tam. Dzisiaj ogólnie live. Dziś live z tego Zagrarka wlatuje. Fajna giera według mnie. Nie wiem, czy się wam podoba, czy nie, chociaż słyszałem takie rzeczy jak, że gówno nie gra, bo po prostu nie farming, to takie pierdoły. A mnie te gry zadowalają jakoś. Tu jest niedosadzone oczywiście, ponieważ bym nie wyrobił kopaczką, tą moją gwieździstą. No i leci tak kopaczką i redłem bym nie narobił nawracaniem też. I tak myślę live'a chyba kiedy odpalę we wtorek tu z ogarniania, pryskanie nawóz drugi. Myślę, być może czas by o kurwa, drzewo zaliczył. No ja pierdyle! Co jest ze mną tu? O, dobra, nieważne. We wtorek być może live, bo pasowało z farminga, to tu bym odpalił. Z ogarniania tutaj opryski, nawozy i drugi pokos. Łąki. Tylko że ten pokos łąki byłby na siano też.
Ogólnie. No ale też swoim sprzętem grał, może bazę być może powoli będę likwidował z tych grubszych narzędzi. Tak mi się wydaje, bo jest lepiej grać, bo no jakoś tak mi się klimatycznie przyjemniej tym piartkami z gospodarstwa zaczęło grać lepiej i nawet pod live'y czy coś, to w sumie live'y się przedłużą. I tyle. Harmonogram live'ów dobrze znacie, tak. Farming wspomnienia i dojdzie od jesieni w Farmers Live od września. O kurwa, znowu coś zaliczyłem. No ja pierdzielę, coś mi tak granie w farminga w ostatnim czasie nie wychodzi, jak nie wiem, no. Się chyba jeszcze poryczę na tych odcinkach czy live'ach. Tak jakoś od niechcenia mi się coś gra, że nie wiem, starość, nie radość chyba albo co. Dobra, także trzymajcie się ciepło do minuta, kilka chwil dla mnie, moment dla was. Dobra, lecimy dalej. Byłem po tego brzdąca akurat z tyłu, co ciągnę. Tego, te redło 3 ten, na 3 trzyrzędowe. No na bazie ładnie narzędzia stoją. O dziwo nic dzisiaj nie wyjechało, bo to majowe sprawy to tam przeglądy robią pewno przed żniwami ostro. Dwa kombajny, pokosówkę muszę przejrzeć, tam inne badziejewia. Ja lecę obredlę te pyry koło kuzynki i spierdzielam z odcinkiem, no. Może nawet miniaturę jakąś rypnę lepszą. Albo tu z drogi nawet. O, bo nie ma praktycznie żadnych takich z drogi lepszych. Może ta perspektywa byłaby dobra. No dobra, czego się tam drzesz? Buch, zdjęcie trzeba zrobić, tyle. Dobra, lecimy. Lecimy obredlić. Fajne stare redło. Oczywiście mieliśmy takie, mamy w domu takie jak loskie, nieużywane w tym roku i czubki przełożone, a nieużyte będzie. Ja bym mógł redlić, tylko nie ma ziemniaków, bo nie ma kto zbiera, a później wyzwiska przy zbieraniu były. No to na co to komu nerwy psuć i tyle. Także luks ogólnie.
O, to już dojeżdżam powoli na te pole. Machnę w tej nazad i parę razy przejechać. Moment leci. Dla was też pewno moment odcineczek, bo... O. A ze świata farmingowego tam nie orientuję się ostatnio, brakło mi czasu już. Powoli kukurydzę do cięcia już dojrzewają, więc no ciekawe. Jeszcze shorta nie zrobiłem dzisiaj, bo Meksyk miałem w niedzielę. I tak to jest. Znaczy taki Meksyk. No nie Meksyk, tylko po prostu rano tak, zanim wstałem, bo to wiadomo po sobocie. A dwa, zanim wstałem, no dwa, prosto z pewnego miejsca do wuja poleciałem, z wujem tam odebrać dwie osoby z pociągu i no i tak zleciało. I u nich siedziałem później, bo ach, nie miałem co robić ciekawego. Nie miałem nic fajnego do roboty i w zasadzie tylko tyle o ile, no. No to dobra. Oj, kartoflom to już współczuję. No co dobra, tym takim akcentem już powoli kończę odcinek. Możecie pisać co w następnym ogarnąć za temat. Także trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.